Opowiem kilka słów o wodzie, jakie są wody dostępne na rynku, czym one właściwie się różnią i którą tak naprawdę powinniśmy wybierać. Mam nadzieję, że po moim dzisiejszym wykładzie Państwo sami będą tutaj w stanie sobie odpowiedzieć, która woda jest najlepsza. Okazuje się, że temat wody jest tematem top w internecie. Internauci często dyskutują na temat wody, wyszukiwania na temat wody pojawiają się nawet ponad 200 tysięcy miesięcznie. I o co właściwie pytamy? No pytamy o to, ile wody należy pić, jaką wodę należy pić, dlaczego, jaki jest jej wpływ na urodę, zdrowie, na jakieś choroby. Interesujemy się przede wszystkim tym, jaką wodę musimy podawać i możemy podawać naszym dzieciom. Zanim jednak odpowiemy sobie na te pytania, zastanówmy się, jaka jest rola wody. Otóż woda jest niezbędnym elementem życia, wręcz powiedziałabym, że bez wody po prostu nie ma życia. I zgodnie tutaj z tym obrazkiem, dzieci składają się nawet w 70% z wody, dorośli w 60%, u osób starszych woda stanowi około 50-55% masy ciała. Jaka jest rola wody? Przede wszystkim jest ona materiałem budulcowym. Sam nasz mózg składa się w ponad 80% z wody. Jest rozpuszczalnikiem, także stanowi znakomite środowisko reakcji. Przez to, że jest dobrym rozpuszczalnikiem, istnieje tutaj jej właściwość jako transportera składników odżywczych, przez co możliwy jest proces aktywnego trawienia i wchłaniania substancji odżywczych, a także wydalania produktów metabolizmu i toksyn. Bierze udział w termoregulacji, reguluje gospodarkę wodno-elektrolitową i kwasowo-zasadową. Internauci pytali, po co w ogóle pić wodę? Ja może odpowiem w ten sposób, co się dzieje, jeżeli tej wody nie będziemy pić w odpowiedniej ilości. Przede wszystkim możemy nabawić się bólów i zawrotów głowy, utraty apetytu, zaburzeń mowy, zaburzeń koncentracji, opóźnionej reakcji na bodźce ruchowe, także zaburzeń elektrolitowych, które mogą tutaj ingerować w pracę naszego serca, zaburzeń funkcji nerek, a także możemy się nabawić zaparć. Stare porzekadło mówi, że kiedy czujemy pragnienie, to już jest z nami źle i tak naprawdę jesteśmy już odwodnieni i coś w tym jest. Niektóre badania mówią, że jeżeli czujemy pragnienie, to możemy już być odwodnieni nawet w stopniu 2%, co już ma wpływ na nasze samopoczucie. I chciałabym tutaj zaznaczyć, że pragnienie nie jest dobrym wskaźnikiem nawodnienia organizmu. Powinniśmy się sugerować tym, ile tej wody rzeczywiście w ciągu dnia wypijamy. Bardzo ważne jest także to, aby nie doprowadzić do przewlekłego odwodnienia. Ma tutaj to bardzo duży wpływ na infekcje w układzie moczowym na przykład, a także na ryzyko wystąpienia kamicy nerkowej.
No dobrze, wiemy już, co grozi nam, jeżeli nie będziemy tej wody pić, ale czy można wypić wody za dużo? U osób zdrowych rzadko występują skutki przewodnienia, jednakże jest to możliwe. Na jednym z for internetowych trafiłam na opis zakładu, gdzie dziewczyna jednorazowo wypiła 5 litrów wody w bardzo krótkim tutaj czasie. Skutki zdrowotne nie były zbyt wesołe i generalnie takich zakładów nie polecamy. Jednorazowe wypicie wody przy takim stanie spoczynku to maksymalnie 1 litr, nie powinniśmy tego przekraczać. Musimy uważać na ilość wypijanej wody u osób, u których występują choroby serca, nerek. Przede wszystkim jest to związane tutaj z występowaniem obrzęków czy też wodobrzusza. No dobrze, no to ile w końcu powinniśmy pić tej wody? To zależy. Przede wszystkim od składu i wartości energetycznej naszej diety, ponieważ dieta wysokobiałkowa, wysokoenergetyczna wymaga od nas większej ilości nakładu wody, warunki klimatyczne otoczenia, zarówno wysoka, jak i niska temperatura, a także niska wilgotność wymagają od nas większego nawodnienia organizmu. Na dużych wysokościach i przy dużej aktywności fizycznej również musimy więcej pić. Podobnie bardzo istotny jest stan fizjologiczny organizmu. Tutaj duże znaczenie ma na przykład to, czy kobieta jest w ciąży, czy karmi piersią, czy jesteśmy dzieckiem, czy jesteśmy osobą starszą. No ale w normach żywienia dla populacji ludzkiej, dla populacji polskiej, przepraszam, czytamy, że mężczyźni powinni pić około 2,5 litra wody, a kobiety 2 litry. No dobrze, czy to oznacza, że koniecznie musimy wypijać akurat tyle wody? Z różnych źródeł naukowych dowiadujemy się, że część wody pochodzi z pokarmów. Tutaj mogę nawet powiedzieć, że warzywa nawet do 95% składają się z wody, owoce do 87%. Część wody pokrywają także tutaj napoje mleczne oraz mleko. Nawet do 20% wody, na którą mamy zapotrzebowanie, potrafi pochodzić z pokarmów. Generalnie u nas w Polsce takie minimum wypijanej wody to jest 1,5 litra. I teraz przechodzimy do meritum tego wykładu, jaką wodę wybrać. Może zacznę od tego, czym w ogóle różnią się wody butelkowane od wody kranowej. Otóż wody butelkowane, no to głównie kojarzy nam się mineralna albo źródlana i chodzi o to, że te wody są wydobywane z zasobów podziemnych, głębinowych. One mają swoją pierwotną czystość, to znaczy są czyste pod względem mikrobiologicznym oraz chemicznym i nie muszą przechodzić tak zwanego procesu uzdatniania wody do picia, które odbywa się między innymi przez chlorowanie albo ozonowanie. Taki proces przechodzą już wody wodociągowe, czyli te, które płyną w naszych kranach, ponieważ nie są one pierwotnie czyste i trzeba je uzdatnić do picia.
Wody mineralne, tak jak już mówiłam, pochodzą z tych ujęć podziemnych. Co to znaczy, że w ogóle one są mineralne? To znaczy, że są nasycone w sposób naturalny składnikami mineralnymi, takimi jak magnez, wapń czy też sód. I w zależności od tego, ile tych składników mineralnych tak naprawdę się w tej wodzie znajduje, wyróżniamy wody nisko zmineralizowane, średnio oraz wysoko zmineralizowane. I tutaj wedle podanych wartości nisko, czyli poniżej 500 mg na litr, to jest właśnie ta zawartość tych składników mineralnych. Średnio zmineralizowane 500-1500 mg na litr, przepraszam, a wysoko zmineralizowane powyżej 1500 mg na litr. Woda źródlana również pochodzi z tych zasobów głębinowych, posiada swoją pierwotną czystość, także zawiera naprawdę małą ilość tych składników mineralnych, o których już mówiłam. No i pojawia się pytanie, która jest lepsza? W zaleceniach dotyczących populacji ludzkiej dowiadujemy się, że woda źródlana i nisko zmineralizowana jest generalnie przeznaczona dla wszystkich ludzi. To znaczy możemy sobie ją pić bez obaw codziennie, nie przejmując się, że będziemy tutaj mieli jakieś przykre skutki zdrowotne. Generalnie przez Polskie Towarzystwo Ginekologiczne woda źródlana jest polecana dla kobiet w ciąży, karmiących, dla dzieci. Wodę wysoko zmineralizowaną polecamy osobom, które uprawiają dużą aktywność fizyczną, także mają ciężką pracę fizyczną. I tutaj musimy sobie powiedzieć wprost, że nie jest to woda przeznaczona dla wszystkich. Co to jest woda stołowa? Woda stołowa to jest ta woda, którą często spotykamy w takich szklanych buteleczkach, na przykład zielonych, zakręcanych kurkiem. I generalnie o co chodzi? Chodzi o to, że do wody źródlanej dodaje się wodę mineralną albo dodaje się odpowiednie sole mineralne, które zawierają właśnie sód, magnez, wapń, chlorki siarczany czy też wodorowęglany. Na naszych półkach w sklepie znajdują się także wody lecznicze. One już zawierają naprawdę duże ilości tych składników mineralnych, ponieważ takie minimum to 4000 mg na litr, dochodzi to nawet do 24 000 mg na litr. I zgodnie tutaj z ich nazwą mają one znaczenie lecznicze, przeznaczenie lecznicze. Jest to udowodnione przez długotrwałe obserwacje, badania naukowe i tutaj stosuje się je tylko według wskazań klinicznych. No i dochodzimy do wody z kranu, która niekoniecznie już musi być wydobywana z tych zbóż, złóż podziemnych. Może być równie dobrze wydobywana ze złóż powierzchniowych. Jest ona uzdatniana, żeby zapobiec tutaj wtórnym zakażeniom mikrobiologicznym i nadzór nad jakością wody sprawują organy Państwowej Inspekcji Sanitarnej. No dobrze, no to skąd możemy się dowiedzieć, czy ta woda rzeczywiście jest czysta?
Przeczytałam sobie raport Najwyższej Izby Kontroli ze stycznia 2017 roku. No i generalnie nie jest wesoło, ponieważ Najwyższa Izba Kontroli określa, że nawet 40% sieci wodociągowych oraz gmin nie do końca gwarantuje nam należytą jakość oraz czystość spożytej wody. I tutaj o co chodzi? Generalnie chodzi o to, że nie wszystkie sieci wodociągowe są tak naprawdę w dobrym stanie. I tutaj należy wspomnieć, że jeżeli chodzi tutaj o ten raport Najwyższej Izby Kontroli, to w najczęstszych błędach odnośnie jakości wody pojawiało się za duże jej zmętnienie, za duże ilości żelaza, manganu, a także szkodliwej bakterii E. coli. Często mówimy też, że woda kranowa jest twarda. Co to tak właściwie oznacza? Twardość wody jest niczym innym, jak właśnie jest spowodowana niczym innym, jak właśnie zawartością rozpuszczonych w niej minerałów. Ona zwykle jest wyrażana w miligramach węglanu wapnia na litr wody i waha się od 60 do 500 mg na litr tego węglanu wapnia. Trzeba tutaj zaznaczyć, że jeżeli chodzi o wodę twardą, to ona nie ma jakby zbyt wielkiego wpływu zdrowotnego na ludzi zdrowych dorosłych. Może mieć natomiast konsekwencje w przypadku dzieci, którym podaje się duże ilości wody kranowej. Dla dzieci do 3. roku życia jest udowodnione, że najlepsza jest rzeczywiście ta woda źródlana i nisko zmineralizowana. No i dochodzimy do tematu, który jest ostatnio modny, czyli do tak zwanej wody filtrowanej. Polega to na tym, że kupujemy sobie dzbanek z filtrem, który jest przeznaczony do tego, aby tą wodę oczyszczać. Montujemy sobie również filtry do kranów. Są różne metody filtracji, jak na przykład metoda odwróconej osmozy. I generalnie chodzi o to, czy to rzeczywiście działa. Pozwólcie Państwo, że ja swojej opinii nie będę wyrażać, ponieważ tak naprawdę jest jakikolwiek brak oficjalnego komunikatu ze strony Państwowej Inspekcji Sanitarnej, a ta właśnie inspekcja odpowiada za jakość sanitarną wody, więc tak naprawdę jeszcze na oficjalny komunikat wydaje mi się, że musimy poczekać. I woda gazowana. Czym ona się różni? No przede wszystkim dodatkiem dwutlenku węgla do wody w odpowiedniej ilości, w zależności od tego, jak ona jest tutaj nazwana. I mamy nisko nasycone, średnio nasycone oraz wysoko nasycone wody gazowane. Czy ona jest zdrowa? Generalnie internauci twierdzą, że tak, ale może pobudzać nasz apetyt, może przyczyniać się do otyłości i generalnie no, może nie do końca jest aż tak fajna. Co ja mam tutaj Państwu do powiedzenia?
Ona w porównaniu do innych napoi gazowanych naprawdę jest dobrym wyborem. Niestety nie dla wszystkich jest ona przeznaczona. I tutaj musimy uważać na osoby, które mają problemy gastryczne, kłopoty z krtanią, które cierpią na przewlekłą obturacyjną chorobę płuc, które są kobiety, które są w ciąży oraz karmią, oraz małe dzieci. No i tutaj głównie jest to spowodowane zawartością dwutlenku węgla w wodzie. Więc podsumowując krótko swoją wypowiedź, chciałabym Państwa przekonać do tego, aby przede wszystkim czytać etykiety. Oczywiście obowiązuje nas jak zawsze zasada ograniczonego zaufania. Polecam, aby się też dokształcać, aby czytać etykiety, aby wiedzieć, co pijemy. Nie dać się zwariować, a przede wszystkim nie traktować wody jako główne źródło substancji mineralnych, ponieważ pamiętajmy, że najbardziej zbilansowanym i pewnym źródłem substancji odżywczych, które są nam potrzebne, jest tak naprawdę zbilansowana dieta. Jak polepszyć smak wody? Możemy sobie dodać na przykład cytrynę, limonkę, liście mięty. Odradzam wody smakowe. Dlaczego? Ponieważ tak naprawdę one w swoim składzie potrafią zawierać nawet do 3 różnych substancji słodzących. I tutaj na przykład jest cukier, syrop glukozowo-fruktozowy, jakieś inne substancje słodzące. Jest bardzo, bardzo mała ilość tego soku, który ma tam się znajdować. Dodatkowo jest on zagęszczony, czyli też zawiera większą ilość cukru. Co więcej, wody te zawierają konserwanty, aby jak najwięcej, najdłużej przedłużyć ich trwałość. Ostatnio czytałam sobie etykietę jednej właśnie z takich wód smakowych popularnego producenta. Niestety nie mogę tutaj robić ani reklamy, ani antyreklamy. I w szklance wody znajdowało się dokładnie 11,4 grama cukru. To tak jakby Państwo sobie nalali do szklanki zwyczajnej wody, oraz dodali do niej łyżkę stołową cukru. Więc myślę, że to jest odpowiedni komunikat na zakończenie mojej prezentacji i bardzo Państwu dziękuję za uwagę.